Przyjechaliśmy tydzień wcześniej niż reszta chłopaków z drużyny. No, <laughs> co będziemy robić? Ciężko trenowali, żeby dojść do siebie, do pełnej sprawności i jak przejdzie reszta drużyny, żeby być w 100% do treningu z nimi i rozpocząć z nimi okres przygotowawczy do nowego sezonu.
No właśnie, jak wygląda teraz twoja sytuacja, bo przed urlopami dosyć mocna kontuzja cię tam trafiła.
No, dość mocna kontuzja. Powiem tak, że trochę mi się sprawa pokomplikowała, bo wyszły małe komplikacje, miało być szybko, sprawnie, no ale pewnych rzeczy się nie oszuka i nie przyspieszy się. No i jeszcze dochodzę dziennie do siebie i myślę, że za jakiś czas, jeszcze nie umiem dokładnie określić daty, ale myślę, że do miesiąca będę zdrów i wybiegnę na boisko, żeby pomóc chłopakom.
Zaczynaliśmy wcześniej od całej reszty poprzedniej, którzy dołączą do nas w poniedziałek. Myślę, że damy radę. Pracy trochę będzie, ale wszystko przed nami.
A jak wyglądają ci zawodnicy, którzy właśnie przyszli do ciebie, bo miałeś też z nimi kontakt wcześniej, przed urlopami. Te kontuzje się zaleczyły przez ten czas?
W większości tak. Teraz dosłownie parę dni zostało, żeby można było wejść w pełen jakiś tam trening. Na razie takie w parę dni wprowadzenia, dlatego też wcześniej się spotkaliśmy.